Yeah, ugly in disguise.
Kochani, zapraszam Was dzisiaj na taki szybki haul jedzeniowy. To jest pierwszy raz, jak robię coś takiego na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pokażę Wam, właśnie wróciłam z takich większych moich zakupów. Ja codziennie chodzę rano do sklepu i coś tam, jak mi brakuje, to dokupuję, ale raz na jakiś czas jadę do supermarketu zrobić większe zakupy. E, pokażę Wam, co kupiłam. Po prostu dokupuję sobie rzeczy, żeby w lodówce nie było pusto. E, pewnie część rzeczy Was zdziwi, bo nie robię takich typowych e, zakupów, jak robią zwykle <laughs> polskie rodziny. No ale może coś ciekawego Wam tutaj pokażę, także zapraszam. Ok, jak widzicie, zaczynamy od bazylii. Bazylia została przeze mnie zmaltretowana. To jest pojemnik, który pokazywaliśmy Wam w holu z Darkiem, ale niestety, e, niestety doniczka się tu nie zmieściła, <laughs> więc po prostu musiałam wyjąć tą, e, tą bazylię e, z doniczki i wpakować tutaj. Złamałam jeden, <laughs> jeden badyl. No nic, dodam dzisiaj do, e, do jedzenia, ale no niestety nie każda doniczka wejdzie do tych osłonek, także przestrzegam Was, ja i tak tutaj wpakowałam ją nieźle, ale dobra. E, dalej, ja bym chciała też zaznaczyć, że nie, tutaj nie polecam konkretnego sklepu, ja zwykle robię zakupy w supermarketach typu Lidl, Biedronka, czy jakieś, nie wiem, Supersam, um, Piotr i Paweł, no wszystkie takie popularne, tak? E, I zwykle na, jak są jakieś fajne tygodnie w tych, w tych supermarketach, e, to zapatruję się właśnie jakieś takie fajniejsze rzeczy. Tutaj na przykład kupiłam fusiloni. To jest taka, to jest taka pasta, to jest taki makaron z grubego ziarna, grubego przemiału, nie wiem jak to powiedzieć. To, tak, z dużego przemiału, grano duro znaczy, że taki, wie, wiecie, z pełnego jakby zboża. Ja staram się kupować właśnie taki bardziej zdrowy niby makaron. Ja ogólnie w moim jedzeniu skłaniam się ku sałatkom plus ku kuchni włoskiej, tak na co dzień jem dużo zup, sałatek i czasami właśnie jakieś tam makarony, ale zaraz wam zresztą pokażę resztę. Dalej szpinak. Zawsze musi się u mnie znaleźć albo szpinak, albo, e, albo jakaś sałata. Nie lubię sałaty lodowej, moim zdaniem jest bez smaku i no, no po prostu jej nie lubię, jakaś taka jest o, o, zimna i obślizgła <laughs> zawsze. Staram się kupować zielone o jakimś smaku, czyli właśnie szpinak, rukolę, roszponkę, takie, takiego typu sałaty. Szpinak e, świetny do wszystkiego i do sałatek na surowo i żeby wrzucić do jakiegoś dania, nawet wymieszać z tym e, makaronem i z czosnkiem. Dalej coś fajnego, tutaj znalazłam, ponieważ był jakiś tydzień właśnie włoski czy coś takiego, znalazłam młynek i ten młynek kosztował dziewiętnaście złotych. Nie jest to młynek automatyczny, ale mamy tutaj takie duże papryki, więc będą fajne do ścierania właśnie na sałatkę czy do jakiegoś dania. Jak zwykle kupiłam um, łososia takiego wędzonego, to moja Paulina mnie z nim zaznajomiła. Po, polecam wam, przepyszny. Ja mam akurat w pieprzu, są też w ziołach, naprawdę coś wspaniałego do sałatek. Jako obiad po prostu dodajecie sobie obok sałatę, warzywa i ten łosoś, ekstra sprawa, lepszy niż tuńczyk. E, orzechy. Moja mama mnie namówiła właśnie na mieszanki orzechów. Moja mama zawsze kupuje w tych dużych supermarketach takie duże opakowania, to kosztowało akurat dziesięć złotych.
Um, więc ten, więc, więc Wam polecam. Mieszankę orzechów. Orzechy są bardzo zdrowe. Ja nimi też posypuję sobie sałatki. Można je też w ciągu dnia jeść jako przekąskę, kilkanaście takich orzechów zamiast jakiejś kanapki. Dalej dwa opakowania brokułu. Zwykle też kupuję włoszczyznę, ale taką mrożoną, ale nie, y, mam całą zamrażarkę tej włoszczyzny, a brokuły zużyłam. Ostatnio często robię zupę brokułową lub szpinakową, taki krem. Y, to y, robię tak, że po prostu gotuję trochę w, w niewielkiej ilości wody, dodaję też innych warzyw. Później mogę też rzucić kostkę rosołową, nie chce mi się zwykłego <laughs> rosołu niestety robić. Do tego dodaję na przykład kawałek gorgonzoli lub sypię to parmezanem, odrobinę śmietany, można też dać jogurtu, zblendowane jest przepyszne, można posypać też grzankami. Ekstra sprawa, także brokuły. Ja się z, niestety zraziłam do świeżych brokuł, kiedy podczas gotowania zupy brokułowej wyszedł mi taki zielony duży robak, mimo że te brokuły oczyszczałam, więc <laughs> wzbraniam się. Dalej żurawina. Żurawina jest świetna, szczególnie na jesień, zimę, zawiera dużo witamin i działa też prze, przeciw, nie, moczopędnie, o, i zapobiega chorobom układu moczowego. <laughs> Wiem, że może to nie brzmi super tutaj w haulu jedzeniowym, ale to prawda, że żurawina jest po prostu dla nas zdrowa. Można też nią posypywać różne sałatki, nawet kanapki, jakiś serek biały. Jest przepyszna do wszystkiego, do musli, można ją jeść też po prostu garściami. Oliwki, kocham czarne oliwki, lubię też zielone, ale tutaj właśnie kupiłam sobie opakowanie czarnych, uwielbiam je do sałatek i też bez niczego na, na no, bez niczego po prostu do kanapek i tak dalej. Kupiłam jakiś dziwny ser brie, zawsze staram się mieć mm, jakiś ser pleśniowy lub jakiś par, typu parmezan w lodówce i tutaj kupiłam brie, który ma w środku taki serek ziołowy, także spróbujemy. E, tutaj akurat był jakiś właśnie tydzień e, taki włoski ser, wędliny i takie rzeczy. Kupiłam pesto oliwkowe tym razem, spróbuję, jestem ciekawa, jak będzie smakowało. Pesto jest zawsze w mojej lodówce, można właśnie wymieszać z odrobiną makaronu, można dodać odrobinę do sałatki, odrobinę na kanapki, nawet posmarować kanapko, kanapkę zamiast masła i będzie przepysznie smakowało. I na koniec mam e, mleko bez, e, bez laktozy, które wy mi poleciliście, także wam bardzo dziękuję. Zresztą jak tylko e, wrzuciłam mój przepis z babeczkami, to pisaliście mi, gdzie można dostać mleko, można dostać i w Biedrze, można dostać teraz i, i w Lidlu, także dziękuję wam bardzo za ten cynk. Ono stoi tam, gdzie stoi masło, tak, w tej, w tej lodówce z masłem. Także bardzo się cieszę, bo odstawiłam już mleko sojowe, ponieważ jest dosyć niezdrowe, podobno dla kobiet. Wpływa na hormony, także niedobrze. Staram się pić inne mleko, na przykład, na przykład kokosowe ostatnio piłam, jakieś migdałowe, no i te ryżowe i teraz właśnie kupiłam to bez laktozy, więc super. I to już tyle, mam nadzieję, że moje zakupy Wam się podobały. Żeby uprzedzić Wasze pytania, powiem od razu, że jeżeli chodzi o pieczywo, ja ogólnie nie jem dużo pieczywa na co dzień, bo po pieczywie jestem taka pff, Nie czuję się fajnie po pieczywie, szczególnie białym, dlatego staram się kupować ciemne, jakieś lepsze pieczywo, e, takie typu fitness e, i zwykle robię to po prostu w oddzielnych sklepach, nie w supermarketach. W supermarketach uważam, że nie ma dobrego, zdrowego pieczywa. E, tak samo jeżeli chodzi o mięso, jeżeli już mam mieć jakieś mięso do obiadu, czy nie wiem, czy do zupy, czy do czegokolwiek, to po prostu idę sobie do sklepu mięsnego, który mam na dole i tam kupuję mięso, nie kupuję mięsa. Znaczy czasami kupuję w supermarkecie, jak wiem, że coś będę robić, ale teraz akurat nie kupiłam żadnego mięsa, nie potrzebuję nic. Jakiś tam wędlin specjalnie na co dzień też nie jem. E, także to były moje takie zakupy. To nie są takie moje zakupy, wiecie, że, że pójdę i zrobię zakupy na trzy tygodnie i, i nie będę wchodzić z domu, bo ja w taki sposób <laughs> nie żyję. Ja po prostu co jakiś czas dokupuję sobie takie właśnie rzeczy typu pesto, oliwki, e, jakieś tam mrożonki, które będą zawsze tam pod ręką w domu, jak trzeba będzie coś na szybko zrobić. Ja teraz uciekam zrobić moją zupę, mój krem z brokułów e, i z, z odrobiną gorgonzoli. Jeżeli będziecie chcieli, to wam zrobię jakiś taki przepis, chociaż w sumie nie wiem, czy jest sens, bo Jacek na Stylowo T V robił już taki przepis krem z brokułów, także wam podlinkuję na dole. Dajcie znać, czy taki film wam się podobał. Mogę go powtórzyć też w przyszłości, jak wrócę z jakichś większych zakupów, wam pokażę. E, oczywiście jak jest Darek, to, to zupełnie inaczej wyglądają nas, nasze zakupy, bardziej męsko, jest więcej właśnie mięsa, więcej <laughs> konkretów. E, na przykład teraz też warzyw nie kupowałam za bardzo, nie ma tu żadnych pomidorów, cebuli i tak dalej, bo wszystko mam w lodówce, mam jeszcze, mam jeszcze w lodówce spory zapas. E, więc na przykład jabłek nie kupowałam, bo kupiłam wcześniej dwa kilo jabłek i, i tam sobie w lodówce e, po trochu je zja-, <laughs> po trochu je biorę z lodówki. Także to tyle. Jeżeli wam się podobało, dajcie kciuk w górę, może podsunęłam wam jakiś pomysł na obiad, nie wiem, na zakupy. Dajcie znać. E, możecie mi coś poradzić, jakieś wasze specjały z Lidlów, Biedronek i tak dalej, na co jeszcze zwrócić uwagę, co jest takiego spe-, szczególnie dobrego i w dobrej cenie. No i widzimy się niedługo. Pa, pa. Mua.
Locked away in time. Playing games and we're not in the flames, the mirror breaks every time. Pull the string and the natural thing, it's a game that is passed to the night. Can you see that I'm trying to be the disaster that makes it?